Zaczynamy produkcję naszego daszku.
Do daszku kupiliśmy, e, kupiliśmy, jak to się nazywa?
Do daszku przyda się nam fachowo.
Nie wiem.
No niemieckie, coś niemieckiego piszę.
Jak to tam pisało? Nie wiem, w aukcji. No nieważne. W każdym razie taka wodoodporna e, płachta.
Taka w, w stylu takim wojskowym, żebyśmy byli niewidoczni.
Tak. <laughs> Tak. W lesie. E, z takimi nabitymi już otworami na
E, paliki. <laughs> No i generalnie będzie to wyglądało tak, że będziemy sobie to wkładać tutaj w szynę.
tylko samego materiału nie włożymy w szynę. Do tego potrzebna jest kedra. Tak, ona się składa. To wkładamy do tej rynienki, a tutaj wszywamy yy, ten nasz materiał.
Daszek. O, jedzie Radek.
Tak. Jadę.
Powiedz nam, co ty robiłeś?
Y, może potem wam pokażemy. Y, na hopach zrobiłem sobie na polu takie hopy i byłem kopać.
Aha. I co tam skaczesz? Czym? Po tych hopach?
Rowerem.
Rowerem oczywiście. Radek z kolegą sobie zrobili takie hopki tutaj, amatorskie. Tutaj na rowerkach i skaczą. Jak to wygląda? Uuu, pięknie.
Dzisiaj byłem tutaj chyba od dziesiątej do teraz.
Aha. Pięknie. To trzeba tu uważać, bo to jest bardzo niebezpieczne.
Skoczyć.
O.
To mam do kolan. A ja mam nie wiem ile.
Niezła. Wy, wybicie jest. Próg. Jak skoczkowie.
Jest ślisko to. Strasznie.
Jak maszty kempingowe.
Maszty kempingowe zakupione w Decathlonie na wysokość sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. Będziemy je tutaj umieszczać w tych właśnie otworach.
Montażowych.
Tak. Napinacze i
Sznureczki po prostu.
po prostu sznureczki.
Takie sznureczki. W takim razie zabieramy się za szycie. Przygotujemy sprzęt.
Idziemy dziergać.
Idziemy dzierż-, dziergać, bo idzie burza.
I daszek by się przydał.
I daszek by się przydał. Kawa się nie wypije na deszczu.
Takie coś nam wyszło.
Tak.
Takie coś nam wyszło domowym sposobem. Mamy zadaszenie.
I właśnie pada deszcz.
O! I właśnie jest próba deszczowa.
I na mnie nic nie pada. Ja polecam.
Na mnie to...
Ja polecam.
To zwijamy się, bo zaczyna padać.
No.
Ukłon, szwaczki.